Niektórzy 13.
Niektórzy 13. Dobrze.
Prawda?
Dobrze. Przez najbliższe 10 lat, załóżmy, siedzicie sobie przed kąpem, jecie chipsy i kepsy i nie ruszacie się.
Zależy.
Jak myślicie, za 10 lat, czy będziecie zdrowi?
Oczywiście, że tak.
Pana, Pomidor.
Będziemy zdrowi.
Nie będziemy zdrowi, ale będziemy zdrowi.
Będziemy.
Proszę pana, będziemy zdrowi, jak będziemy robić to samo, ale zamiast kebabów będziemy mieć pizzę. To wtedy
Jak będziemy jeść kebaby.
Warzywa.
Słuchaj,
Właśnie kebab proszę.
mięso.
Sos pomidorowy.
No ale kebab ma warzywa.
A pizza to ma tylko.
No właśnie. No ale to nie.
Kebab jest bardziej pożywny niż jakaś tam sałatka.
A Cicho,
A pizza ma dużo tłuszczu.
ile w tym sosie pomidorowym w pizzy będzie pomidorów? Z 10%.
100% zrobisz sam.
Właśnie, to jest najlepsze.
Mam zdalne.
Rozumiesz, ja nie kontynuujemy. Pizza czy kebab, czy chipsy. No dobra. A jeszcze będziemy zapijać to Pepsi z cukrem i będzie okej.
Nie, bo ja nie lubię cytrynową.
Hejka.
Możecie trenować.
Hejo.
Pepsi Light.
Ja nie... Nie, nie przejdzie Pepsi.
Natomiast posłuchajcie, proszę, to też Amerykanie zrobili.
Hejka.
Amerykanie zrobili taki eksperyment. Wzięli 10 studentów w wieku mniej więcej 20 lat, przebadali ich, byli całkowicie zdrowi.
Co tam u was?
I poprosili o to, żeby położyli się na 2 tygodnie do łóżka.
Mam akurat ferie,
Przynosili im jedzenie, nie ruszali się z miejsca, leżeli przez 2 tygodnie. Czyli mniej więcej tak jak my przez ferie leży.
Ale to robili Amerykanie, a Polacy.
No, robili to na takich samych ludziach jak my.
Ale proszę pana, ja na przykład czegoś takiego nie robiłam, bo ja byłam na obozie.
Dobrze, bardzo się cieszę, więc mówię, ale jaki był efekt tego eksperymentu? Jeszcze nie skończyliśmy. I po tych 2 tygodniach leżenia, nic nie robienia, przebadali i okazało się, że brak ruchu spowodował to, że byli ciężko chorzy.
bo mam zdalne i nie mogę za bardzo gadać.
Smacznego! Smacznego, Lila!
Ale oni mają inną krew, proszę. Mamy polską krew. Oni to nie.
Słuchajcie, słuchajcie, pod wpływem ruchu.